Szanowna Pani Profesor, rozmawiamy podczas jedenastego Polskiego Zjazdu Filozoficznego i nawiązując też do tematu Pani wystąpienia, nie mogę nie zadać tego klasycznego pytania. Cóż to jest prawda?
No niby definicja jest bardzo prosta. No bo to prawda to jest zgodność wypowiadanych zdań, teorii, szerzej mówiąc, no z rzeczywistością, więc to jest wcale nie trudno. Tyle tylko, że te dwie strony, jak gdyby tej relacji, no nie są <laughs> równo ważne, równo, równo łatwo dostępne. No można powiedzieć, że z językiem to sobie jakoś radzimy, bo język żeśmy, no są różne języki, no ale jednak e, to jest nasze dzieło. Natomiast rzeczywistość nie jest naszym dziełem. I dostosowanie, <clears throat> staranie o to, żeby ten nasz język opisujący no jakoś przylegał do tej rzeczywistości, no jest i ważne, i trudne. W związku z tym staramy się o prawdę, ale różnie oczywiście to bywa.
A w kontekście nauki, jak zdaniem Pani Profesor dzisiaj moglibyśmy zdefiniować jej cel? To znaczy, klasycznie przyjmuje się, że nauka to poszukiwanie wiedzy, prawdy. Z drugiej strony dziś coraz bardziej chcemy komercjalizować wiedzę, chcemy mieć przełożenie na praktykę. Jak w opinii Pani Profesor moglibyśmy rozwiązać ten problem, albo może jest on nierozwiązywalny?
Nie, no jakoś musimy rozwiązać, jakoś musimy rozwiązać. Oczywiście ta nauka jako poświęcenie, jaki taki piękny cel w życiu. Oczywiście Grecy starożytni, Egipcjanie i tak dalej mogli się tym <laughs> napawać, mieli, byli, nie potrzebowali do tego pieniędzy, mogli sobie filozofować i ustalać pewne. Archimedes jak tam wlazł do wanny, <laughs> to nie musiał mu za to nikt płacić. Wyskoczył i krzyknął Eureka i już miał. Więc to było w jakimś sensie prostsze, bo tą rzeczywistość badamy na różnym bardzo poziomie. Oczywiście mylić się możemy na każdym poziomie, ale dostęp do tych poziomów rzeczywistości jest szalenie różny. I dopóki przez wiele, wiele wieków poznawaliśmy tą taką rzeczywistość łatwo dostępną, to było łatwo. To znaczy, to były też skomplikowane rzeczy. No, to jest przepiękne jest, jest opisanie na przykład, jak się odkryło, że powietrze waży, że to jest, a więc problem ciśnienia. Przecież to były cudowne doświadczenia. Już nie pamiętam nazwiska, to był Torricelliego znajomy, który pojechał gdzieś w góry. Znalał tego, tej rtęci do probówki, odwrócił ją, rtęć opadła na pewnym poziomie, zakorkował i latał do góry Tam mierzył, tutaj jeden zostawił, jedną taką probówkę zostawił, tam latał do góry, tu ktoś się pilnował, czy tam coś drgnie, czy nie, nic nie drgało. Tam y, słupek rtęci opadł. No to jeszcze sprawdzał, a czy pod daszkiem na przykład, jak tam jest daszek, to czy spadnie. To w połowie, to nic się nie ruszyło. W połowie góry sprawdzał, no to się troszkę ruszyło. To były piękne rzeczy, widowiskowe i no co tu dużo gadać, no to trochę rtęci i dwie próbówki, to dobrze, a dzisiejsze akceleratory to są koszmarne, koszmarne pieniądze. I żeby dotrzeć do tej warstwy rzeczywistości, którą próbujemy odkryć, to jest, bo my jeszcze o niej strasznie mało wiemy, o tej najniższej, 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 do tej, do której dołazimy, a gdzie tam dalej, to nie wiadomo. To wymaga ogromnych pieniędzy, ogromnych pieniędzy. To się wprawdzie szybko dosyć zwraca. Wie pan, bo to się pojawia, no, yy, tak zwane cząstki splątane. To jest bardzo świeża rzecz. Ja dokładnie nie wiem, bo już nie siedzę w fizyce, tylko z takich doniesień, ale to może dziesięć lat temu, kiedy stwierdzili splątanie cząstek wy-, elektronów wychodzących z jednego źródła, że one pozostają z tymi samymi ustawieniem spinów i tak dalej, i tak dalej, chociaż lecą strasznie daleko. Jak to się dzieje? Co? Nie wiadomo. Ale wiadomo, że jak jednemu się zmieni, to i drugi się zmienia. I, i jakiś musi być sposób yy, no, komunikacji, ale tu już na razie nie ma nawet pomysłu na to, jakby to można było mierzyć. A już jest praktycznie wykorzystywane w kryptografii. To są nie do, nie do złamania szyfry do wykorzystania. No, dużych, może są bardzo duże nawet pieniądze za <laughs> kryptografię, bo myślę, że wiele wywiadów jest tym zainteresowana. Więc strasznie mało wiemy, znaczy no dużo wiemy, ale w zasadzie jedynym, najważniejszym takim narzędziem, z którym docieramy teraz do tego poziomu wiedzy, to jest matematyka. No, tam docieramy, ale jednak fizycy prawdziwi upominają się, żeby to było jakoś potwierdzane w rzeczywistości. Więc wyzywają się po prostu fizycy tych, którzy używają tych narzędzi matematycznych, no i rozwijają. Między innymi jest taki bardzo znany fizyk, który ma na nazwisko Wilczek. Tata był Polakiem, mama Włoszką, ale on jakoś do polskości się nie, <laughs> nie przyznaje, prędzej do Włochów, ale wszystko jedno, genialny jest oczywiście. No więc on y, należy do tych, których nazywają ci od sprawdzania, którzy chcą, że oni tworzą No takie teorie baśniowe, baśniowe teorie. No to tamci ich wyzywają znowu od paparazzi, bo Popper żądał sprawdzalności. Więc to teraz, teraz dwie grupy takich fizyków. Jedni nazywają się paparazzi, a drudzy, którzy budują y, te modele i takie, zarzuca im się, że to są teorie baśniowe, no bo na razie możliwości weryfikacji empirycznej jest strasznie mało. No ale to, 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 to różnie bywa. To jest takie fajne też Hawkinga, bardzo znanego fizyka, który mówił, że opiera się na tych matematycznych narzędziach mających jak symetrię pewne równań i tam się rozwija. Więc tak, też tak ładnie skomentował to, że gdyby, gdyby zrezygnować z takich symetrii, no to tak jak gdyby zrezygnować, że już tu Pan Bóg położył <laughs> do wzięcia i nie skorzystać z tego, no byłby po prostu grzech. No więc takie to są.
Tutaj mówiliśmy o kosztach materiałowych, finansowych, no ale nie sposób nie wspomnieć też o kosztach czasowych. To znaczy, tak jak pani profesor wspomniała, w Grecji prawie każdy mógł być naukowcem, filozofem, mógł to robić w wannie. Moje pytanie jest takie, czy dzisiaj, kiedy mamy bardzo wysoką specjalizację w praktycznie każdej dziedzinie i mam na myśli tutaj także specjalizację pracy, czy prawda nie stała się towarem luksusowym, na który może pozwolić sobie tylko nieliczna grupa osób zaangażowanych w naukę albo w filozofię szczególnie?
Wydaje mi się, że z prawdy to zrezygnować nie możemy, bo koszty minięcia się z prawdy mogą być jednak większe niż... No dobrze, jakby tylko żeby taka zła droga prowadziła tylko na manowce, żeby nie na, na podstawie takich fałszywych stwierdzeń nie podjęło się jakichś działań, a przecież to możliwe. Jeśli to jest teoria nieprawdziwa, no to będzie prowadziła do jakichś nie wiadomo jakich rezultatów i możemy utopić po prostu ogromne pieniądze, nic nie zyskując. Więc te nakłady na naukę no jednak w tym sensie się opłacają, że przynajmniej jeżeli się uda coś wdrożyć, no a przecież cała nasza no, rzeczywistość jest teraz, no gdzie się obejrzymy, no od y, tych urządzeń, które, za którym się, no to co to telewizor? Nic wielkiego, co to komputer, nic wielkiego, prawda? Ale za tym stoją ogromnie bogate teorie właśnie fizyczne i inżynieryjna praca ogromna, żeby to przełożyć, te twierdzenia na jakieś produkty. Więc to wszystko kosztuje pieniądze, a to, żeśmy się tak przyzwyczaili, myślimy, że to nie kosztuje. No, kosztowało dużo, ale teraz mamy z tego duże zyski, więc błąd jest niebezpieczny, bo to są utopione pieniądze, które potem nie zwrócą się społeczeństwu, więc
Innymi słowy, wiedza i prawda kosztuje, ale nie stać nas na to, aby tych kosztów nie ponosić.
cudna, cudna puenta.